Ciap. O Jezu, jak to się buguje. Umiem tylko LBL-a? No to jest taka forma Friedricha. No dobra, na takiej lupie to jej raczej... Okej. Spoko. Ściągają go, czy nie? Tak. Oj. No dobra, póki co... Jeszcze nikogo przez umiejętność Blighta nie zgubiłem. Dobra, spróbuję tam... Nie wiem, co ten typ tu robi. Nope. Okej. <laughs> Znowu strzykawa się buguje. Ciap. No powiem tak, póki co jest przyjemnie. Póki co nie straciłem surwa przez poślizgnięcia. Spróbuj się ślizgać, podejdź do ściany, spójrz lekko w ziemię i użyj rusha. Nie da się. Od tego momentu się nie da. Zresztą zobaczcie na menu kontekstowe. Chyba o to chodzi z tą zmianą tak naprawdę. Dobra, nie da się. No. Znaczy, mnie się akurat podoba, bo ja nie wykorzystywałem ślizgania u Blighta.
Dobra, wiecie co? Użyję ultimate'a. Nie wiem, gdzie on jest. Zgubiłem go, ale nie zgubiłem go przez umiejętność. Poczekaj. A, dobra, już kogoś widzę. Nie, bo chciałem jeszcze zrobić takiego rusha, tak będąc blisko ściany. Okej. Wydaje mi się, że kamera ma taki movement przy ataku jak kamera Hillbilla. Ale nie jestem pewien. Dobra. Sadgę dla haktechów. Czy wiesz, ja akurat fanem haktechów nie jestem. Bo raz, że jest to wykorzystywanie buga, a dwa, że nie umiem z tego korzystać, hehe. Boże. Nice. Oni kod gry biorą z czatu GPT. <laughs> O Jezu. Nope. Kolejna paleta. O, dobrze zrzucona widzę. Okej. Nope. Znaczy, nie wiem, no. Ja przynajmniej nie zauważyłem czegoś takiego, że killer mi się poślizgnął i zgubiłem surwa, co przy starym Blighcie miało miejsce prawie zawsze. To... Tak, nie lubię Blighta, aż tak widać. O. No dobra, to zrzucimy na skrętność. Okej. Dodajmy więcej bugów za karę.
Dobra, gdzie ty jesteś tutaj? A, te palety. Oj. Minimal Behavior, fajne PTB wstawimy, na pewno innym się spodoba. A nie wiem, jakoś tak starego Ultimate'a wolałem. Nope. No, ona mi za dużo czasu zabiera. Ciap. I tak se... Aha, no ta, bo trzeba zagrać jak debil. Czemu ten Blight zrobił nagle 360 no scope? No bo jest jakiś problem taki na zasadzie, że tak jak kamera nowego Hillbilla po ataku. No dobra, to mi się na tej ścianie poślizgnął, ale powiedzmy, że to pierwszy taki przypadek. Jak podobają się zmiany Hadona? Poza środkiem są spoko, bo zmiana ulicy jest słaba, ale zmiany budynków i zmiana wielkości mapy jest całkiem niezła. Ta bardzo wąsko się lupuje. Nice. Hej Mercedes, napisz kod gry do DBD. Co? Nie rozumiem. Strzykawka nienaprawiona. Ja nie wiem, czy kiedykolwiek oni to naprawią. Lecimy do tej piwni.
No tak, znowu debil z Hedonem. Przecież jak żeby inaczej, przyszliśmy testować zmiany, tymczasem surwy. Nope. Trochę zabrakło. To już chyba nie ma palety. Już public book test jest do testowania <laughs> błędów. Trochę ta. Serio? Kurde. Najgorzej. No i to weszło. No mogłem pójść w górę kamerą, to prawda. Mogłem. Oj. Wydaje mi się, że tu mogłoby to wejść na starym Blighcie, ale nie jestem pewien. Chodzi... Weź, chwilę, bez takich żartów na Twitchu, Plox. No. Co ja odwalam ze swoim życiem? No dobra, chodźmy za nią dalej. O! Ładnie tu zagrała, nie powiem, że nie. Uj. Gdzie ona jest? Tam. Okej.
Dobra. Masz tu paletę jeszcze. No fuck it. Mam cię. Na komentarz, co robię ze swoim życiem, odpowiedział uśmieszkiem. Pamiętasz, czym miał być Blight killerem, który się odbija, a był killerem, który się ślizga? Tak, to prawda. To prawda. A teraz jest tym, czym miał być. No, trochę ta. Nie wiem, gdzie ona jest. Gdzieś tu na górę pewnie poszła. Okej. Nope. Może bym dał radę tam. A teraz to nie. Czemu mnie buguje na oknie? No, tak jakby okno mnie powstrzymywało przed dalszym ruchem. Mam cię. PTB nie jest tym, czym miało być. <laughs> Spokojnie zepsułem to na oficjalnych serwerach. No. Mam cię. Zepsuli offering eventowy i nie naprawili <laughs> przez cały event, jep. Dobra, oni tam się leczą. No i tam się poślizgnąłem.
Okej. Mam cię. Szafka jakaś teges? Dobra, nikogo nie widzę, to wieszanko. Ciekawe, czym zamiast Blighta będą grali. Nurską pewnie. Jest jakaś minimalna szansa na to, że dodadzą Mr. Xa do DBD. W sumie szansa to jest, bo już z Capcomem dużo. Znowu się poślizgnąłem. Chciałem się tam wcześniej odbić. Było już dużo kolabów. Były dwa potężne DLC-ki. Więc może i tak, aczkolwiek nie wiem, jakby to miało wyglądać. Bardziej bym przewidywał Mr. Xa jako skina do Nemesisa.